Jakie tu są piękne scenki. Przyszłam, a tu takie piękne scenki. Dzieciaczki zaspane. Jerzynka sobie spała, a tu ciotka przylazła. A Ronia sobie spała. No, poziomeczka. I agreścik. Dzień dobry. Dobrze, dzieciaczki, to co, troszkę wam pozamiatamy, bo rano ciotka miała inne sprzątanie w dużej ilości. I jeszcze robi, pierze dywany i robi inne rzeczy. Ach, te psy. No. <laughs> Piękności niesamowite. Piękności. No, tutaj są bąbelki nasze. Nasze śliczne bąbelki. Bawią się ładnie, wyciągają się. A się nie ocieramy o kamerę, wiesz? Już. Już szukamy wszystkiego, co można dać tobie. O, tam wszystko zjedzone. To dopiero dziwna sprawa. Wszystko tam jest zjedzone. Kitka. <laughs> Czekaj. Wszyscy chcą oglądać twoje futerko z bardzo bliska, tak? Myślisz? Zostaw tą kamerę, niech ci na dzieciaki będzie, wiesz? Niech na dzieciaki <laughs> będzie, nie da rady. Mamusia zasłania po prostu całą sobą. Nastawimy może inaczej. Nastawimy tak. O tak. O, i teraz tu i tu. Trochę lepiej widać. Sprzątamy kuwetki, żabcia, dobrze? Musisz, tam masz parcie na szkło, prawda? Masz parcie, żabko, masz. Właśnie nie napisałam dzisiaj do pani doktor. <clears throat> A muszę cię umówić na zabieg, wiesz?
No, muszę cię umówić, tak. O, patrzcie, co <laughs> wyprawia. No, śliczna jesteś, piękności na różowym kocyku. Panieneczka. I mamusia zasłoniła znowu. O, proszę. <laughs> No mówię, że ma parcie na szkło. <laughs> Niunia, idźżeż stąd. Dobra, kobieto. Ten kocyk bym wam chciała wyprać. Także damy go do prania. A teraz robimy tutaj jakiś porządek z tym wszystkim. Z tym wszystkim poukładamy. Potem jakoś inaczej koteczkom, żeby miały odmianę jakąś, tak, Niunka? Co tu czekasz na jedzonko? Miseczki do mycia na razie, wiesz. Widzę, że Aronia cały czas występuje, bo tutaj też trwają występy alpinistów. O tu. O, występy alpinistów są. Mamusia oczywiście zasłania. Tu się w żwirku taplamy. Także dzieją się tu fajne rzeczy, nie sposób to ogarnąć. Niunia, mogłabyś odejść sprzed kamerki. No, teraz pięknie się położyłaś. Tak jest. Przepięknie. Oj, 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 czy tak to do zabrania? To do zabrania. Gdzie wy pączuszki malutkie? Tak jest. Pięknie się koteczki bawią. Tutaj też się bawią. O. Tu dwa, tu dwa. Sprzątamy kuwetkę. Wyłączymy kamerkę, żeby nie było odgłosu.
To pierwszy do cioteczki. Piłkarz Agreścik. Ono tu Agreścik. O właśnie, złapałeś piłeczkę. Czy może... O, czy może Jerzynka? Niestety nikt się nie kwapi. Aronia. Ono.
<laughs> Same nie przyjdą. Gdzie jest jeszcze poziomeczka? Chodźcie, no, będziemy was ważyć, dzieciaki, chodźcie, no. A ty jesteś przecież Jerzynka. Ja nie rozpoznaję was, naprawdę wstyd. Tu jest Agreścik. Chodź, Agreściku, zobaczymy, ile ty dzisiaj ważysz, chłopczyku. No, 574, a wczoraj 570. No to ja powiem, żeby się jakoś przybrał na wadze. A zobaczymy, jak tam nasz niejadek niby to. 550 niejadek. Wczoraj 534. No i takie coś to ja rozumiem. Telaś, koleżanka Jerzyna. Aha, tylko najpierw trzeba wyeksmitować jednego kotka. Oj, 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 czekaj no. I teraz dać drugiego. 600. No jak się tak kręci, to <laughs> naprawdę nie sposób. Nie sposób. No, 30 jakieś, no. Napiszmy 630. Wczoraj było 618, to jest nieźle. I jeszcze jeden koteczek poziomkowy. Słyszę gdzieś tam. Zaraz go znajdziemy. O, w tunelu słyszę. O, wychodzi, wychodzi. No i się bawią niunieczki. O, napadają, bawią. Mamusia akurat z kuwety korzysta, także ona się dość długo przymierza, zanim zacznie korzystać. Także będę mogła od razu jeszcze raz posprzątać, żeby mi się nie nudziło. Dzisiaj trzymajcie kciuki, bo mam dwie ważne rozmowy. Ale już wiem, że będą bardzo udane. Także super. 550, nawet 560 poziomka. 560 poziomeczka. Wczoraj 556. Także one, bo tutaj jest źle, tutaj miało być, te wyniki miały być tutaj dzień później, pomyliła mi się data. Także dlatego mówię wczoraj, mimo że tu jest zapisana przerwa. Widzę, że muszę troszeczkę pazurki poprzecinać, no i niestety muszę tak po kolei kociaczkom to zrobić, bo one się bardzo haczą.
Dobra, próbujemy teraz, bo Jerzynka była tak grzeczna, jak zaczarowana po prostu, nawet się nie ruszała. Czekaj, próbujemy tej sztuczki z aronią. 3,
4 i ostatni pazureczek, ale ostry. 5, dobra, jedna łapka. Także drugą już musimy zrobić. O, popatrz, już się zahaczyłaś. Czekaj, czekaj. Czekaj, raz. Czekaj, czekaj, czekaj. Dwa. Jeszcze, jeszcze, jeszcze trzy. 4. I ostatni pazurek w tej łapce. Pokaż, pokaż, ten pazurek jest taki ważny, bo on się zahacza. Poczekaj. Niunia. Dobra, i teraz właśnie tak siedzisz, no. Nie, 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 nie. Teraz siedzisz tak. Ciotka tu łapkę masuje. Jest to bardzo przyjemne. Ojejku, przepraszam. Już, kochanie, ty masz takie delikatne. To... Co się stało? Oj, mamusia się aż zdenerwowała. Ostatnia łapeczka, poczekaj. No jak, muszę ci zrobić ją. Oj. Mamusia, spokojnie, niunia. Czekaj, czekaj, czekaj. Ej, ej, ej. Poczekaj. O właśnie, widzisz? Jeden. Poczekaj, czekaj, czekaj. Już, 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 już. <laughs> Jeszcze tylko trzy, niuńka. Siedź. Siedź. Już, malinko. O, widzisz, jaka ty jesteś? Niby taka jesteś nerwowa mama, a jak coś się dzieje twoim dzieciom? Dobrze, trudno. Lewa noga tylna. Poziomka teraz. Chodź, poziomeczko, zobaczymy jak ty. No chodź. Co, kochanie, co się stało? Dawaj. No, dawaj, dawaj, dawaj. Raz dopiero, dwa dopiero, uwaga, trzy dopiero, cztery, cztery, czekaj, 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 poziomuś, czekaj, poziomeńko, czekaj. Tak, i ostatnie pazurki. O, ciach. Pięknie. Teraz ta łapka, żeby było symetrycznie, wiesz. Raz, dwa, ale grzeczny kotek. Trzy, poczekaj. Trzy, cztery i pięć, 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 pięć. Widzę. Pokaż tył. Ale szpony. Poczekaj. Raz. Kitkuś. Kituś. Dwa. Trzy. Co, malinko? Cztery. I jeszcze jedna nóżka. No, popatrz, właśnie ta, co się tak zahaczasz nią. Poczekaj, czekaj, kitunia. Zaraz cię puszczę, malutka. Raz, dwa, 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 trzy. I ostatni.
Super! Hurra! Brawo, brawo. Brawo, kochani. Uważaj teraz, wiesz, jak chodzisz. Cześć, malutka. Teraz agreścik mi potrzebny, ale agreścik je.
Troszkę zdruzgotane dzieci po tym obcinaniu, ale już wracają do siebie. Agreścik wcina, więc nie będę go na razie. Czyli tak, lewa noga, tak? Lewa tylna noga Aronii i agrest. Ja zapomnę na 100%, ale będę widziała, które są obcięte. Dobra, próbujemy ważyć teraz owocki. Przepięknego po prostu kokosika. Oj, wyłączyłam. Czekaj, kokosiku, zaraz cię zważymy. Ważyłeś, o dawno nie byłeś ważony. 24 ważyłeś, kochanie, prawie 600, a teraz? Och, wyskoczył, no. Wyskoczył. No to nic, poszedł sobie wcinać tam. A to zważymy w takim razie przecudowną naszą panieneczkę. Limonkę, która waży, uwaga, 690 chyba. Limonka, czekaj, limonka jest tutaj. 690. Okej, pięknie, pięknie. Przewlaciamy na brzusiek. Taka subtelna panieneczka, taka kochana, taka oddana, ale oczywiście, że będzie łobuziakiem niesamowitym. Niesamowitym łobuziakiem, tak. Kto tu chodzi? Kokosik? Proszę, chodź kokosiku w takim razie. Uwaga. 648. Oj! 648. Duże kłoteczki, duże, duże. Gdzie mi się tu szkrabiesz? Gdzie? Dawaj tego kłota, dawaj, dawaj. Dawaj tego kłotka, dawaj. Rozruba taka, rozruba. Kochane kiciulki. Figunia, chodź jeszcze ciebie zważymy, chodź. Chodź, Figuniu, chodź. Zważymy ciebie, chodź. Chodź, ważymy. Malutki kot, malutki. Się tu ze mną. Tutaj się do mnie tuli, nie wiem, czy coś widać. Dobra, czekajcie, Figunię bierzemy. Figunia jest po jedzeniu, więc będzie ważyć jak smok. No, 690. Trudno po jedzeniu, zapisujemy.
Czyli tutaj mamy już kotki prawie 700 gramowe.
Za wyjątkiem, co jest ciekawe, kokosa, który jako mężczyzna jest tutaj najmniejszy. Najmniejszy kłotek. I on chyba chce mleczko, ale teraz nie dostanie. Nie, nie. Już muszę je trochę oduczać, bo one niedługo pójdą do nowych domków. I nie wiem, czy ludzie będą chcieli im robić takie przyjemności karmienia smokiem. Nie wiem naprawdę. Także mają jedzonko, muszą sobie radzić. Proszę. Proszę, proszę. Proszę, proszę. Jakie piękne to są kocięta, słuchajcie. Takie piękne. W tą i w tą. W tenisa. W tą i w tą. Proszę, wychowujemy kibiców. Kibiców do tenisa. W tą, w tą, w tą. Kto jest kibicem? No proszę, Parka, Limonka i Kokos to są urodzeni kibice. A Figunia jest taka rzeczywiście od nich bardziej niezależna i bardziej samodzielna jest dziewczyna. Już pierwsza odmawia picia tego mleka. Limonka już też nie chce. Jeszcze Kokos się tutaj domaga. Ale zrobię mu tą przyjemność wieczorem. Dostał rano i dostanie wieczorem. Także kociaki nam dojrzewają, dorastają i są przekochane, przecudowne. Naprawdę, są tak ładne, zobaczcie. Są tak piękne. <laughs> Tu, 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 tu. Leci ptaszek, leci muszka, leci, leci motylek do dzieci. Tak? <laughs> Fajne jesteście. To co, ciotka może teraz iść sobie coś zrobić do jedzonka? Proszę, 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 bo głodna strasznie. No. Umiecie zejść? Proszę, kto umie zejść? Kto tu umie zejść? Hop, hop. Kto tu umie? Kto tu umie zejść? Czekajcie, tu, tu, tu chciałam, żebyście schodziły. No dobra, wyłączę, żeby im pokazać, że tu jest taka szafka i można na szafkę skoczyć, a nie. O właśnie, ty jeszcze, chodź. No, chodź tutaj. No, ty tu chodź. O właśnie, super, wszystkie kotki nauczone. Nie trzeba skakać z wysoka, tylko tu i tu. Okej, dzieci, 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 dzieci.
Któremuś kotkowi już obcinałam, a to chyba z tamtych koteczków. Jeżynka pierwsza. Chodź, zobaczymy, jak nam pójdzie, kochani, wiesz? Nie lubię tego robić.
Czekaj, czekaj, czekaj. 5. Dawaj teraz to. No. Ale grzeczny kotek. 3. 4. 5. Dawaj tylko lotos. No coś niesamowitego. Co za grzeczna kiciunia. Pokaż jeszcze te tylne łapeczki, wiesz? No bo tu też się patrzycie. Troszeczkę. Dosłownie końcóweczki. Pięknie, no po prostu jesteś cudem. Jesteś coś niesamowitego. Naprawdę, że przy tym nie ma kamery, jaka ty jesteś grzeczna. Jakby nie ciotki, to by nikt nie uwierzył. Nikt by nie uwierzył, że to taki grzeczny kotek. Nikt. Kochany koteczek, proszę. Uważaj teraz, bo masz słabe pazurki. Dobra, gdzie jest reszta dzieci? Wszystko się pochowało, widzę.
Dobry wieczór. Pewnie jedno z ostatnich już, jedno z ostatnich karmień. Jeszcze kokosek bardzo lubi. Natomiast limonka już chyba da radę bez, ale może jeszcze troszkę, Boże, te moje włosy. Moja fryzjerka, która tutaj mieszka niedaleko, więc jest mi wygodnie po prostu. Jest w szpitalu i rodzi dzieciątko, więc jestem bez opieki, aczkolwiek mogę zawsze zadzwonić do naszej Ewelinki. I tak będę musiała zrobić. Aj. Dobrze, proszę, kochanie. Nie, ona już oszukuje. Ona już oszukuje. A tu Figunia chodzi, taka samodzielna dziewczyna. A Figunia chce? Cio? Hmm? Nie?
Czekaj, czekaj, bo ona jeszcze pije, <laughs> a ty byś chciał, tak. Czekaj, no niech ona sobie popije, no niech ona sobie popije. <laughs> Czekaj, kochany, czekaj, bączuszku, zaraz dostaniesz jeszcze, jak chcesz, to dostaniesz przecież, nie ma problemu. No naprawdę, Figa jest inna. Figa jest samodzielną dziewczynką, właśnie sobie poszła. A te dwa bączki po pierwsze się razem trzymają, a po drugie to są jeszcze takie większe dzieciorki. Kochane moje piękne kitki. Myślicie, że tak wasze życie będzie wyglądać, tak? Tak będzie wyglądać, tylko troszkę w innym domu. Mam nadzieję, że będziecie mogły być z ludźmi po prostu więcej. O, <laughs> dorwał się. No i koniec, wypiłeś wszystko. Wszyściutko nie ma. Mogę ci dolać, no ale ile będziesz pił, cio? Nie, no jeszcze tam troszkę jest. A, bo już wcale nie chcesz, już jest gryzienie. <laughs> Ogoneczek. No już ty dzidziuchu, ty malutki. Już koniec. Koniec ciciucha. Daj łapkę. Nauczymy cię sztuczki. Daj łapeczkę, tak. Taki piękny kotek. Taki piękny koteczek. <laughs> Cudo. Patrzcie, jakie on ma prążki piękne. Chwilo trwaj, tak? Chwilo trwaj. <laughs> Dobra, koniec. Pa, pa, pa.
Tam słychać u was bączki? Dobry wieczór wszystkim. Cio? Jak tam? Jak tam, cio tam? Uwaga. No. Zakopane jedzonko widzę. Ktoś tu gania. Ktoś tam gania. Tu się ktoś patrzy, tak? Aha, aha, jakie wesołe. Proszę, skąd wylazł. Tam dywanik jest zwinięty. A to kto? A to Jerzyneczka nasza piękna. Całusek?
Musi być. O, a tam rozrabiają tak pięknie. To może ja zostawię tu kamerkę i może się uda coś tam nagrać, takie rozróby cudowne. Co tam, Niuńka? A, przecież ja muszę wam podać preparat. Niedobrze. Odrobaczamy się dzisiaj. Odrobaczamy w dalszym ciągu. No to cóż, to musimy to zrobić. Najpierw mamusia, która nienawidzi tego, pluje, czy coś strasznego, ale no nie ma wyjścia. Dla niej to jest też bardzo ważne. <laughs> Ona tutaj patrzy. Ona tutaj, tu jeden kłotek, a tam dwójka się morduje. Morduje. Aha, tu się jeden koteczek poziomka bawi ogonkiem. Mamusi tam. A. Takie scenki mamy w tym kocim pokoju. Chodź, mamunka.